Nie owijając w bawełnę, leżałam w depresji, przewijałam TikToka na telefonie i trafiłam do to, to na pewno inaczej by teraz moje życie wyglądało, o ile w ogóle by wyglądało. Natomiast wiesz, no w tej chwili nie, nie wyobrażam sobie to, co się stało wtedy, na zawsze zmieniło moje podejście do, do życia i do szacunku dla, dla życia i do kwestii niepoddawania się, bo, bo nie, no ja już skoro w ciągu kilku miesięcy wszystko tak się mogło zmienić, to no nie ma najmniejszego sensu się nigdy poddawać, nie? To był taki moment, kiedy już wiedziałam, że terapia klasyczna z psychologiem w ogóle nie przynosi takich rezultatów, jakie bym sobie życzyła, a wręcz odwrotne. I w takim troszeczkę akcie desperacji zaczęłam szukać innych metod. Gdzieś tam wcześniej już miałam styczność z różnymi innymi metodami oddechowymi, natomiast mówię, no spróbuję. Coś naprawdę dużego. Ja miałam zawsze duży problem z wizualizacją. Nie potrafiłam wizualizować, nie było takiej możliwości. Natomiast tutaj od, na, od pierwszej sesji pojawiły się u mnie bardzo wyraźne obrazy i to takie sytuacje, o których nigdy w życiu bym nie pomyślała i do których nie dokopałabym się sama gdzieś tam na terapii, bo po prostu nie pomyślałabym, że to może mieć na mnie wpływ. Nie? Natomiast tutaj no, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, biłam się trochę z myślami i faktycznie zastąpiłam tą terapię z, z psychologiem oddechem dziewięć D i nie żałuję do dzisiaj. <laughs> Wiesz, po pierwszej sesji poczułam taką ulgę, jakby połowa rzeczy w ogóle ze mnie spadła. Zmieniły mi się, wiesz, reakcje takie automatyczne na różne sytuacje. To było dla mnie w ogóle nie do... Patrzyłam na siebie z niedowierzaniem i mówię, nie, to znaczy, na pewno ja jestem? Nie, niemożliwe, nie? Ale jak to? Także wiesz, no trochę mówię, biłam się z myślami, bo nie, nie mogłam uwierzyć w to, że to może tak działać, nie? Że gdzieś tam ta praca z podświadomością może robić taką dużą różnicę. A robi. Różnica jest ogromna, może tak. Wiesz, to zacznijmy od tego, co gdzieś tam we mnie najmocniej tkwiło, bo to chyba takie rzeczy, które właśnie już też zaczęłam krótko o tym mówić, że gdzieś tam zmieniły się właśnie takie moje wewnętrzne reakcje. Ja zawsze byłam taką osobą bardzo łatwą do rozdrażnienia. Niewiele mi było trzeba, żeby się, wiesz, ogień we mnie rozpalał i od razu bomba wybuchała, leciała rakieta. A to bardzo szybko, bo w przeciągu właściwie kilku, kilku sesji się zmieniło. Dużo więcej mam sobie teraz takiej cierpliwości i wyrozumiałości. Bardzo się zmienił w ogóle mój model komunikacji. Gdzieś tam raczej zamiast zaogniać sytuację, to w tej chwili robię za mediatora i tłumaczę innym, w jaki sposób się powinni komunikować, żeby nie mieć konfliktów między sobą. To też jest, nie wiem skąd mi się wzięło, gdzieś tam zawsze we mnie było, widocznie.
Co tu jeszcze ciekawego? Zmieniły się bardzo moje relacje z rodziną, bardzo. Zawsze byłam osobą, która rozwiązywała problemy wszystkich dookoła, nigdy nie miała prawa do słabości, wręcz to było źle postrzegane. I to też uległo ogromnej zmianie. Faktycznie w tej chwili i widzę, i czuję ogromne wsparcie i ogromną akceptację ze strony moich bliskich. Z moim bratem, z którym no, toczyliśmy wojnę całe życie, tak? I mieliśmy bardzo, bardzo ostre relacje między sobą. W krótkim czasie, bo chyba gdzieś po ośmiu, ośmiu tygodniach sesji, też jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nagle się zaczął do mnie odzywać normalnie, przeprosił mnie i zaczęliśmy mieć zupełnie normalny, bardzo fajny kontakt. To są tylko nie, nieduże przykłady tego, co gdzieś tam tak samo z siebie się tak naprawdę zaczęło dziać. No nie mówiąc też o tym, że dotarło do mnie, że nie będę więcej pracować w korporacji, absolutnie, <laughs> nie za żadne pieniądze, nie ma takiej opcji. Także w tej chwili no, utrzymuję się z tego, co kocham, utrzymuję się ze sztuki. Zaczęłam malować, też okazało się, że to wewnętrzne moje takie brak poczucia właściwie chyba własnej wartości, gdzieś tam takiego, takiej pewności siebie mi podpowiadał, że nie, no przecież ty nie umiesz, no jak, gdzieś tam, no co ty, nie? I też tutaj miały swój udział oczywiście sesje, bo zaczęłam widzieć, malować obrazy, które widziałam podczas sesji, które pokazywały mi się podczas sesji. No i to był, to jest strzał w dziesiątkę w ogóle. Także no same, same pozytywne zmiany, można by powiedzieć. To jest coś takiego, co zauważają inni. Ja w pewnym momencie zaczęłam tak troszeczkę ironizować, że to jest niemożliwe, że wiesz, zmiana twojej wibracji powoduje taką falę uderzeniową na całej, na całym twoim otoczeniu, na wszystkich twoich bliskich, że to w ogóle jak, nie? Jak to jest możliwe? A tymczasem faktycznie, wiesz, i gdzieś tam moja rodzina najbliższa zaczęła patrzeć na mnie i mówiła, ale co ci się stało? <laughs> Co, to, co, co, o co chodzi? <laughs> Coś ty zrobiła ze sobą, mówi, że, jest, że jesteś taka, a nie taka jak zawsze, nie? Więc takie było trochę zdziwienie w pierwszym momencie. Gdzieś tam faktycznie moi bliscy przyjaciele głęboko się szczerze uśmiechali, bo jak oni to powiedzieli, że liczyli na to, że kiedyś taki dzień przyjdzie, że mnie taką zobaczą. No i zobaczyli, mieli okazję. Dalej mnie to wzrusza jeszcze. <laughs> Więc tak, i druga sprawa, że też no, cudowne rzeczy zaczęły się dziać u osób mi bliskich i takich osób, którym ja dobrze życzę i które dobrze życzą mnie, więc okazuje się, że to nie tylko, wiesz, wpływa na mnie, ale też na innych. Pierwsza sytuacja to jest taka sytuacja, w której tak naprawdę chyba pierwszy raz udało mi się pogodzić z, z żałobą, po prostu pogodzić ze śmiercią kogoś, kto był dla mnie bliski. Bardzo, bardzo długi czas mi to ciążyło, bo to no, przeszło półtorej roku. Gdzieś taki stan, wiesz, ciągłego podłamania, bezsilności, bezradności i takiego mm, poczucia opuszczenia gdzieś mi, gdzieś mi towarzyszył i, i to się, to faktycznie też była taka sesja, przy której udało mi się to um, po prostu po sesji wstałam i poczułam, że taki głęboki oddech, wypuszczenie powietrza i jakby to też ze mnie po prostu zeszło. I, i wtedy dopiero poczułam, że dla mnie ta akceptacja tej sytuacji jest możliwa, nie? Odnośnie tego, że mam więcej cierpliwości i wyrozumiałości do ludzi, owszem, ale przede wszystkim mam dużo więcej akceptacji dla siebie. To jest też coś, czego we mnie nigdy nie było. To zawsze mój wewnętrzny krytyk rugał mnie od najgorszych za każdy najmniejszy błąd. I to też taka rzecz, która gdzieś w pewnym momencie po prostu klikła i zaczęły się pojawiać myśli wręcz odwrotne, nie? Ale weź, przestań, no co ty. Ty też masz prawo do błędu, ty też możesz coś zepsuć, nie? Przecież dziewięćdziesiąt dziewięć procent ci wyszło, dlaczego się rugasz? Więc <laughs> to też taka fajna rzecz, która, którą zmieniły we mnie sesje, bo też sama w życiu bym na to nie wpadła i wiesz, bliscy przyjaciele próbowali mnie do tego przekonać od lat, nie udało im się, nie? <laughs> Natomiast dziewięć D to załatwiło.